Witajcie, z tej strony Kapia. Dziś pokażę wam pięć kodów na muzykę i dwa na, e, na pieniądze. Dobra, zapraszam. Polecam wam grupę Arbuzy Fire'ów. To fajne koszulki, naprawdę. Dziś sobie kupiłem taką. Dobra. Oczywiście bez sponsorów. Dobra, e, pierwszy kod to e, Diss na Klaudusiek. Mm. Oczywiście wszystkie kody wam podam w opisie. Dobra, to lecimy, no. No, no tak, tak jakoś, więc widzimy się, jak to się załaduje. A nie, w sumie nie musimy, bo się załaduje.
Ja robię coś, a ty robisz syf. Twój content polega na wybijaniu się na innych.
Co jest? Dobra, powiedzmy, że teraz nie było.
My robimy coś, a ty robisz syf. W swojej głowie masz tylko te liczby.
Na, na wyświetleń w kakale się kąpałaś, a pomysły i miniaturki za granicę ukradłaś. Swoich widzów okłamałaś i oszukiwałaś, że kazałem im od supy dawać kał kał.
Parodiujesz youtuberów, a sama jesteś parodią. Chłopak kupuje mi wszystko, to niech odkupi ci godność. Fuj, co ty robisz? Odgrzewasz pizzę w mikrofali. W sumie się nie dziwię, no bo zadajesz się z rakami.
Dobra, koniec tego przedstawienia, kurde. No, dobra. Koniec, nie ma, dobra. Drugi kod to... Um, w tym kodzie pokaż się. Ukaż się, to będzie e, typowy trap, też fajny. Polecam. Dobra, oczywiście kod prawy pamiętam muzykę.
Liczę sobie siano, liczę sobie wszystko, o czym ciągle inni nawijają.
No i Minecraft kody.
W sumie zrobię dziś to samo, moja druga to jest nuta. Czekaj chwilę, zaraz twoja dupa do mnie tu zapuka.
No i to się robiło.
I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze. Choć skarbie, będzie ci dobrze, mam wsiadaj do mojego Porsche. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze. Choć skarbie, będzie ci dobrze, choć skarbie, będzie ci dobrze. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze. Choć Będzie ci dobrze, ma wsiadaj do mojego Porsche. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze.
Mm.
Choć skarbie będzie ci dobrze, choć skarbie będzie ci dobrze, jej, jej.
Dobra, jeśli zostawicie pod tym filmem pięć łapek w górę, to pojawi się kolejny odcinek. No to może z tego.
Zabiorę cię na Grove Street, zrobimy sobie fotki i spędzimy zajebiście czas.
Ze zwykłego, ze zwykłego gameplaya. Z jailbreaka.
Olejmy wszystkie plotki, oni to tylko pionki.
E.
Kocham ten stan, kiedy liczę hajs. Zależy.
Dobra, nagrywam telefonem, bo O B S mi się nie chciał zaktualizować. Komputer po prostu nie chciał ze mną współpracować, więc szybko pobrałem dla was e, Mobizena. E, pobrałem dla was Mobizena, bo po prostu chciałem się z wami podzielić tymi kodami. No dobra, czekajcie, e, widzimy się za chwilę, bo muszę coś sprawdzić. Dobra, wróciłem po krótkiej przerwie, bo nie mogłem, bo coś mi się stało z telefonem. Zaczął mi po prostu wibrować, nie wiem, czy słyszałem. Dobra. E, akurat pociąg w tle, pozdrawiam. Oczywiście z jailbreaka. Dobra, pięć, osiem, cztery, trzy, sześć, siedem. To jest takie coś ruskiego. Typowe coś ruskiego na pewno. Tego to nawet nie chcę tańczyć. Widzimy się za chwilę, jak to się odpali. No to fajna chwila, dwie sekundy. Dobra, no. Dobra, tego się nawet słuchać nie da. Jak coś chcecie, to na własną odpowiedzialność. Jeszcze może tam jakiś kod, bo mi dopadnie, to do was, to, to wam wle, w, włożę tam do opisu. Dobra, następny kod. Przekorny los. Nagrałem to o dwudziestej drugiej. Stop, nie chcę tego śpiewać. To jest niefajne. Ale jeśli wam się podoba, to wasze zdanie, no kurde, no. Czekaj, co, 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 co? Aha. Mam. No, do, do tego to ja muszę tańczyć. E, czekajcie. No, fajnie, fajnie, fajnie. E, e, no, fajnie, fajnie, fajnie. Dobra. E, kolejny odcinek, e, znaczy kolejny kod.
Ludzie mówią, że po nocy wstali masz nadrobić wstecz stracony.
To jest ten. E, już ostatni hajka ma spacer.
Kiedy spacja mi się zatnie, klawisz nie wybiera ręki, wtedy chętnie każdy gamer sprzęt kupuje lepszy.
Co znaczy?
Hej ha, moja spacjo, hej ha, głupi sprzęcie, coś czuję, że ta zmiana wyjdzie mi na lepsze.
Ej, tu co mam problem? To co on? Dobra, chyba nie wiedziałem.
Hej ha, moja spacjo, hej ha, głupi sprzęcie, coś czuję, że ta zmiana wyjdzie mi na lepsze.
Ale proszę, co on? Dobra.
Kiedy znudzą ci się gierki i obrzydnie ci już granie, uderz się szybko w Google głupi gałganie.
I tym pięknym akcentem, jak w banku jest dużo pieniędzy, to poproszę was o pięć łapek w górę, to będzie kolejny odcinek.
Hej ha, moja spacjo, hej ha, głupi sprzęcie, coś czuję, że ta zmiana wyjdzie mi na lepsze.
Tak. Dobra, to witajcie się, tak żegnam się serdecznie. Cześć.